Halo, witamy, dzień dobry.
Halo, witamy państwo.
What? Bro, what are you talking about, man?
Czemu on ma na... Nie, dobra, nie patrz czasami, stary, na te... Na te składy, co się pokazują, bo tam często zawodnicy zauważyłem, że są na złych pozycjach. Na przykład niby koleś ma Van Dijk'a na lewej obronie. Nasz przeciwnik aktualny, nie?
Gość ma Van Dijk'a, zacznijmy od tego. Tu powinieneś postawić kropkę, nie?
A ja sprzedałem Van Dijk'a na przykład.
A, a tego trafiłeś?
Tak, za dwieście tysięcy go sprzedałem. <laughs> Ja w krótkim odstępie czasu trafiłem Wirca i tego.
Coś, coś normalne.
I obydwóch sprzedałem chyba, z tego co pamiętam.
Nie, tu jest Claudia Pina, ty Pindo.
No, poczujesz teraz, co oznacza Claudia Pina, stary.
Nie no, nie mam pytań, nie. Co to jest za babsztyl? I tu jeszcze ta... Mhm.
Aha, to jest ta jeszcze... No dobra. No to to jest jeszcze ta droższa, kurwa.
No dobra, no to teraz się... No to teraz to się trudne wylosowało.
No, żebyś wiedział.
Dojdzie piła?
Van Dijk. <laughs> Interception plus jakby co, nie?
No. Co ja?
Aj, kurna. No nie, to z takimi podaniami to...
No ale koledzy, to albo gramy w piłkę, albo gramy w, nie wiem, w siatkonogę, nie? <laughs> Się zdecydujcie. Nice.
Aha, i to nie był faul.
Ja bym, ja, ja bym gwizdnął, nie?
Dobra.
No ale to ja.
Ja bym też gwizdnął, stary, nie? <laughs> Nierozważne zachowanie. Żółta kartka.
Czekaj, tam się... A ja do siebie podałem, no to spoko.
No. A. Finezyjny ci tak wyszedł. Czasami jak gorszą nogą strzelasz, no bo on jest prawonożny, nie?
No.
No to jak strzelisz gorszą nogą, to czasami pójdzie taki farfocel, nie? To jeszcze nie są karty, które mają prawie wszystkie cztery gwiazdki słabszej nogi.
No w sumie to... Chociaż Gordon jest przecież lewonożny.
Tak?
Ja strzelałem z lewej... No, a ja strzelałem z lewej nogi.
Otóż nie.
A to, to po prostu dziwne.
Bynajmniej tak mi się...
Wychodzi na to, że nie potrafi finezyjnych strzelać.
Otóż nie.
No serio.
Gra już jest przeciwko nam, <laughs> stary.
Człowiek dopiero chce sobie zagrać, nie? Znaczy dopiero się rozkręca.
Eee, spalone.
Palone. Przed chwilą...
Aha, no to jest dobre pytanie w sumie. Ciężko powiedzieć.
No, bo wiesz, a najlepsze jest to, stary, że przecież wszedłem w, w aplikację i... Aha.
Niektórych się nie da odinstalować, pomimo że klikniesz, żeby się odinstalowały. No nie wierzę.
Jezu, stara... starałem się tobie nie wbiec po prostu w drogę, nie?
<laughs>
Nice. Nice, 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 nice. Tu pójdziemy na skrzydło albo zrobię ci... O, i pierwsza.
Ja pierdzielę.
Thibaut Courtois, what the actual fuck?
My milkshake brimstone.
No, widać, że Thibaut Courtois.
Sędziowanie niczym w hiszpańskiej lidze.
<laughs>
Ja no nie mogę przez tą pinę normalnie, no przecież mnie zaraz rozsadzi.
No nie? A to dopiero twój drugi mecz w tą FIFA.
To jest masakra.
<laughs> I pierwszy mecz przeciwko niej.
To jest, to jest po prostu masakra, nie? Jak można dostać takiego, czekaj, jak jest nie nerfa, tylko buffa, nie?
Buffa, no.
No, jak można dostać takiego buffa w ogóle? Ciekawe, czy każda kobieta tak dostała takiego buffa. Bo z tego, co słyszałem, to Salma też ma potężny.
Yy, nie. Znaczy, generalnie ogólnie, od kiedy kobiety były wprowadzone, to one były dobrymi kartami. Ja nie rozumiałem hejtu na początku, bo one były bardzo zwinne i szybkie zawsze. O wiele szybsze od facetów, nie?
No tak, no.
Z podobnym tempem na przykład.
Stara, jak tam większość zawodniczek masz, wiesz, do metr sześćdziesiąt pięć, sześć, no to...
No, no sylwetka sprawia, że po prostu szybciej biegają, no.
Aha.
No ty grałeś tą Bonmati, nie? Czy kogo ty miałeś?
Bonmati, no to ty.
Bonmati. No, no to ona przecież też była przejebana. Jak ja na nią trafiłem w przeciwnym teamie w trzeciej lidze, to ja, to ja wyłączałem grę od razu, nie?
Mhm. O nie, biedny się zestresował. Czas się napić wody w przerwie.
No i trzeba, trzeba wpierdolić temu kręćkowi, nie? No, miałem nie przeklinać.
No i koniec. No i koniec challenge'u.
Ale kogoś, kogoś.
Czasami się zdarzy, to nie, każdemu się zdarza.
Niech pierwszy rzuci kamieniem, który nie przeklina.
No, dokładnie, dokładnie. I zarząd YouTube'a by pewnie pierwszy rzucił, kur...
Pięknie.
Pierd...
Następny. Kto tym razem? Griezmann. Weź się, chłopie, uspokój.
Griezmann, no.
To nie dwa tysiące szesnasty.
<laughs>
To nie euro.
No to nie Euro. Nie masz Giroud na szpicy.
No nie ma. Dobra, leci. No, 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 no. Tak jest, tak jest i tak jest.
Aj, blisko.
I znowu on. Jak ja cię nienawidzę.
No ja też. Jako fan Chelsea mam obowiązek nie lubić Courtois.
Konate w ogóle słyszałem, że jest taki paradoks, że jak grasz przeciwko niemu, no to ściana nie do przejścia, a jak masz go u siebie, to człowieku karton.
Ej, ten twój Konate, kurwa, jakoś szybciej biega niż mój człowieku.
Wykorzystać tempo.
Mój to jest taki muł, że to jest ja pierdolę, nie?
A dałeś mu styl gry jakiś?
Nie wiem.
Ja właśnie miałem na początku podobnie, ale ja jestem raczej palony, no halo. <laughs> Ja jestem wśród tych...
No, Holon, holon.
Na początku mi się nim grało tragicznie i szczerze żałowałem, że go trafiłem akurat tego środkowego obrońcę. No z czasem zaczął mi dobrze grać. I mi się nim dobrze gra już teraz.
No, czyli okej, czyli to jest po prostu kwestia, kwestia przyzwyczajenia się.
No moim zdaniem tak. Przesunął się bramkarzem.
On się ruszył.
Aha.
On się ruszył. Zapomniałem, że tu się można ruszać. E, chłopaki, nie róbcie trików przeciwko nam. Jezu, zapomniałem, że tu się można bramkarzem ruszać. Muszę sobie przypomnieć.
No ja na przykład nie lubię ruszać bramkarzem. Wolę tego nie robić niż to robić.
Bo to jest w ogóle podobno nie jest takie proste, żeby to wyczuć, bo jak masz inaczej.
No, się, no bo jak ktoś cię zobaczy stary, no to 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 jest pewny gol, jak cię zobaczy koleś, że się ruszasz tym bramkarzem, nie?
Tak, z drugiej strony jak masz to dobrze wymasterowane, no to, to jesteś człowieku nie do przejścia.
No tak, no. Aha.
No to spoko, no to spoko. Wszystko jak w masło.
<laughs>
Jezu, że Tomasz Smokowski tu komentuje, to jest dla mnie...
No nie? Świetna sprawa.
Ja nie wiem, człowieku, co tu się wydarzyło? Tomek, skąd ty się wziąłeś?
Też nie wiem, bo ja w ogóle z polskim komentarzem to ja od dawna nie grałem, bo ja z komentatorem dawno nie grałem i teraz sobie dopiero odpaliłem w tej Fifie polskiego komentatora, bo uznałem, że jakaś taka wczutka jest lepsza.
Ja muszę to wyłączyć, bo ja przeważnie też grałem bez. A ja, że jak już, mia- jak już...
No,
Czekaj, o, dobrze, do niego miał być. Yy, a jak już grałem, no to z angielskim, nie?
no ja też głównie.
To jest właśnie... To jest właśnie mecz tego typu, nie? Wiesz co chodzi?
Tak. Ech, jeszcze osiem minut do końca, już się nie opłaca wychodzić, tak więc może honorowego strzelimy. No może gdyby nie Kante.
No niemożliwe to jest po prostu.
Ten Courtois jest naprawdę niemożliwy, nie?
No był dobry.
No i to wróciło do niej jeszcze, nie?
Nice.
Oczywiście, że to do niej wróciło dwa razy po tym, jak ja odebrałem piłkę, stary, nie? To jest Claudia Pina, czego nie rozumiesz? No szkoda, ale no takie mecze też są, jak się kręcą.
Powiem tak, no trzy zero nie brzmi tak groźnie jak się.
Patrząc na to, że graliśmy na typów, którzy się tak kręcili, to całkiem niezły wynik w sumie.
Uj, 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 uj. Dobra, spokojnie, spokojnie, bez stresiku. Tak jest.
Dobra, na razie to trzeba się obudzić do tego meczu chyba.
Jak tu Mimi jest robione potężne.
<laughs> Mimi? No to trzeba się obudzić.
Normalnie. No. Sam. Co pokręcił, co?
<laughs> Nie, przepraszam. Nie, bo wiedziałem, że się we mnie wjadą, kurwa, jak będę próbował strzału, nie?
Kubuś, to nie FIFA Street.
Ja pierdolę. Przepraszam. Ta bramka jest na mnie.
Go, go. Go, go. Nie, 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 no chłopie, no albo ci się obracasz w prawo, albo w lewo, no człowieku, się zdecyduj. Muszę się cofnąć, co? No weź się, chłopie, zastanów trzy razy, co ty robisz.
Nie wiem, co to była za próba, ale dobra.
Nice.
Nie no, co ja w ogóle, kurwa, za podania.
Ale szybciej się.
Nie umiem wyprowadzić piłki, stary, od bramki, nie? No ale to tak typowo, jestem kibicem Chelsea, to pasuje w sumie, nie?
Nie przejmuj się, to nie jest twoja wina.
Dobra.
Oho, stary wstał.
Mhm, trzeba się poprawić na...
Mi się wydaje, że my nie uważam, żebyśmy, nie wiem, rozluźnili się.
Źle grali? Nie, ja też nie.
Nie wiem, coś, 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 coś poszło nie tak, nie?
W sensie, no nie umiemy wykańczać tych akcji cały czas. <laughs> Z tym mamy problem aktualnie. No.
Nice.
W końcu mi wyszło zakręcenie się.
W końcu.
<laughs>
Antoś Elanga. I to już widzę Gordona.
Dobrze, dobrze.
Tak jest.
O nie, połknąłeś tego baita.
Tak, połknąłem go. To tak głęboko, stary. Migdałki mi kurwa ten bait obił.
Na moje oko to jest czerwone, nie chcę nic mówić, ale...
No na moje też. Zero zainteresowania piłką, czegokolwiek.
Żółta jest okej. Zasada jak w Galactic Football, nie? Bado, żółta kartka, nie, no nie mogę. <laughs> To jest po prostu niemożliwe.
<laughs> Na środek podam.
Dobra, nice. I to powinno się udać. Powinno się udać, musi się udać. Nie tym razem. Otóż kurwa, nie.
<laughs> On mu ją podał, kurwa, po prostu.
Niekoniecznie.
No ciężko nie przeklinać przy tej grze, muszę przyznać, nie? Ciężko być wyedukowanym człowiekiem, takim inteligentnym.
Wszystko zależy od, to zależy od dobrych starań, przyjacielu, myślę.
Co tam spalony był?
No to jest niemożliwe.
Aha. To, to tam przywilej był. Faul był.
To niezły. To nie, to niezły papież. Gdzie jest piłka? A, tu jest, dobra. No powiem ci, że teraz mi zaimponowałeś.
<laughs> No fake shotcik tam, kurwa, jak ja klikałem stary kółko i X, no nie? To powiem ci, że obsrany <laughs> byłem, że wpadnę w niego tym fake shotem. Dobra, mamy ich jeszcze, stary.
Patrzę na, na to i się zastanawiam, o co chodzi.
No, ciekawe dosyć. Na wślizgu. Dobra, ale piękne podanie, kurwa. Idealne było, serio.
No, słuchaj.
Call me Mesut Özil, tak?
No się nie będę powtarzał, no. Dobrze wiesz, jak jest.
<laughs>
Oni właśnie stracili trzy bramki w dziesięć minut?
Tak.
A nie, było trzy jeden.
Tak, trzy jeden było, no. Dwie bramki w dziesięć minut stracili.
No dobra, no to nie, to nie zmienia faktu, że stracili dwie w dziesięć. <laughs> Frajerzy.
Dokładnie.
Pięknie. Podanie imienia, podanie imienia Xabiego Alonso.
Jak dla mnie to jest podanie imienia Reece'a Jamesa. <laughs> Nice, kurwa.
Siwy.
Mamy to.
To jest to. To jest to, to jest to.
To jest to. Weszliśmy na flow chyba.
Nie, no to wiadomo, że wiesz, u mnie, u mnie na pewno na sto procent to jest internet, ale... Oj, myślałem, że to jakoś się poodbija między nogami.
No, wiem, o co ci chodzi.
Wyjdzie, nie wyjdzie, dobra, mój błąd, sorry.
Nie, chill, chill, chill.
Ale wiesz co zauważyłem? Zauważyłem, że dobrze nam idzie, yy, ja ściągam obrońców i przez to robię tobie korytarz do...
No, ja, ja sobie to wykorzystuję właśnie. Bo ja widzę, że ty robisz to miejsce.
Właśnie bardzo dobrze.
A ja sam mam taki styl gry, że jak gram solo, to też wykorzystuję dużo to, że podaję sobie, żeby zrobić miejsce, jak oni spieprzą, to wypuszczam tam zawodnika, nie?
No, staram się, wiesz. To jest, to jest nasz trzeci mecz?
Tak. Trzeci.
Do tego dorzućmy tego Sanjusta, którego trafiłem dziewięćdziesiąt dwa i ogień.
Oj no.
Czekaj, bo nie wiem, co się dzieje, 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 nie wiem, co się dzieje. Dobra, coś tu wyklepałem, coś tu się stało? No już wiem, co się stało.
Mamy to.
pięć pięć. Gordon. Nie spalił, powiedz, że nie spalił.
Nie spalił, ale ja to zjebałem. Ja pierdolę, mogłem to zrobić.
Ale meczycho, no. Dobre.